Promiennikowe panele grzewcze ECOSUN oferują użytkownikom unikatowe połączenie eleganckiego wzornictwa i wydajnego ogrzewania wykorzystującego technologię podczerwieni. W przeciwieństwie do konwencjonalnego ogrzewania konwekcyjnego, które bezpośrednio ogrzewa powietrze, panele na podczerwień ogrzewają ściany, przedmioty i ludzi w pomieszczeniu, zapewniając komfortową temperaturę przez cały czas. Dla maksymalnego komfortu użytkownika panele grzewcze ECOSUN są dostarczane ze zintegrowanym modułem Wi-Fi Wi-Fi Box, który umożliwia sterowanie panelami bezpośrednio lub za pomocą aplikacji mobilnej. Obsługa aplikacji dostępnej zarówno na urządzenia z systemem Android, jak i iOS jest łatwa i intuicyjna. Parowanie aplikacji z modułem Wi-Fi jest proste dzięki unikalnemu kodowi Q R. Po sparowaniu wszystkie panele grzewcze pojawią się na liście urządzeń, dając użytkownikowi pełną kontrolę nad systemem. Jeden V-Box może być używany do sterowania maksymalnie trzema dodatkowymi grzejnikami wyposażonymi w odbiornik V dwadzieścia sześć, umożliwiając grupowanie paneli w celu prostego i elastycznego sterowania. Temperaturę można szybko ustawić za pomocą trybu ręcznego lub użytkownik ma możliwość stworzenia własnego programu z maksymalnie ośmioma przedziałami czasowymi, z których każdy ma własne ustawienie temperatury. Tryb Boost pozwala użytkownikowi zwiększyć temperaturę w pomieszczeniu przez ograniczony czas, na przykład po powrocie do domu w zimny dzień. Tryb ochrony przed zamarzaniem utrzymuje temperaturę w pomieszczeniu na obniżonym poziomie, aby zapobiec zamarzaniu poza domem. Wysokiej jakości czujnik temperatury R F służy do monitorowania temperatury otoczenia i może być zamontowany na ścianie lub umieszczony na płaskiej powierzchni za pomocą dostarczonej podstawki. Przycisk na środku czujnika R F może być użyty do szybkiej aktywacji trybu Boost. Instalacja szklanych paneli ECOSUN G S i paneli ceramicznych C R jest prosta i nie wymaga specjalistycznych umiejętności. Dostępne są również opcjonalne wieszaki na ręczniki i panele boczne ze stali nierdzewnej. Fenix. Tylko słońce robi to lepiej.